Dzień dobry i witam Was na kanale Gazetki Sklepowe. To znowu ja przychodzę do Państwa z nową gazetką Netto, w której jak zawsze znajdziemy fajne promocje. Mam nadzieję, że Państwa dzień zaczął się pięknie z piękną pogodą za oknem. Dyskontowe asy tygodnia to polecane przez sklep najbardziej opłacalne produkty z najlepszą im ceną na cały tydzień. Również to, co najbardziej jest opłacalne dla nas, to polecane przez sklep Netto są to asy dnia i tego najbardziej możemy szukać. To niepowtarzalna cena jednodniowa. Lecz to nie wszystko, co znajdziemy w tej ofercie, bo produktów jest wiele w niskich cenach, począwszy od marchewki, a skończywszy na artykułach gospodarstwa domowego. I to tyle dziś z mojej strony. Zachęcam Państwa do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, aby nic Was nie ominęło. A ja już uciekam. Życzę miłego dnia, dużo zdrówka i do zobaczenia znowu na kanale Gazetki Sklepowe.